Siemano, prosto z Manchesteru. Oglądałem mecz Newcastle-Liverpool, no i nie zawiodłem się. Wspaniałe widowisko. 2-1 dla Liverpoolu. Zapraszam do wysłuchania odcinka. Newcastle United kontra Liverpool. Świetny mecz, mnóstwo emocji, kontrowersje, bramki, kartki. Wszystko to, czego prawdziwy kibic potrzebuje. Fajnie się to oglądało. Ja za to kocham Premier League. Niemal każdy mecz stoi naprawdę na fajnym poziomie i jest to zdecydowanie najciekawsza liga do oglądania. Przechodząc już do samego meczu. Pierwsza bramka dosyć szybko. Podanie Salaha do Trenta. Błąd w przyjęciu Arnolda. Gordon wychodzi sam na sam z Alisonem. Zakłada mu siatę. Mamy 1-0. Wszystko układa się pięknie. Po myśli Newcastle oczywiście. Dodatkowo Trent dosyć szybko łapie żółtą kartkę za głupie odrzucenie piłki i już mamy jedną kontrowersję, gdyż Trent w międzyczasie faulował dosyć taktycznie jednego z zawodników i prawdopodobnie powinien otrzymać on żółtą kartkę za to zagranie, czyli automatycznie byłby on wyrzucony. Natomiast sędzia postanowił inaczej. W ogóle sędzia był fatalny w tym spotkaniu, totalnie nie kontrolował tego, co się dzieje. No ale na to no nie ma rady. Tacy są sędziowie w Premier League. 1-0 dla Newcastle. Kolejna, myślę, że kluczowa sytuacja. Virgil van Dijk fauluje Aleksandra Isaka. Otrzymuje za to zagranie czerwoną kartkę. Długo była ta sytuacja analizowana. Moim zdaniem słuszna czerwona kartka. Van Dijk na pewno nie miał zamiaru sfaulowania Isaka. On po prostu chciał wybić piłkę, wybić, skontrolować cokolwiek. Isak wygrał pozycję, no i niestety dla Holendra został wykoszony. Na powtórkach było widać, że trafił go w nogi, Isak upadł, sędzia miał pełne prawo dać czerwoną kartkę, no i tak zrobił. Od tej pory wszystko było w rękach, w zasadzie w nogach Newcastle, żeby to spotkanie wygrać. Wracając do sędziego, to jak on działał w tym meczu, to co on robił, to jest po prostu masakra. Szczególnie tyczy się to fauli zawodników Newcastle. Joelinton po prostu jak bersek, faulował w każdej części boiska, kogo popadnie, po prostu na ślepo, co chwila było go widać, jak on kogoś poniewiera. No i po prostu sędzia na to nie reagował. Ja jestem w szoku, że on skończył w ogóle bez żółtej kartki to spotkanie. To jest jakiś absurd. No ale tak jak mówię, to są właśnie sędziowie z Premier League. Działo się. Newcastle napierało. Liverpool wiadomo, nie zamurował się, próbowali coś robić, ale praktycznie nie istnieli ofensywnie. Newcastle szybko przejmowało piłkę, cisnęli, Almiron tam dwoił się i troił. Strzelał już z każdej pozycji praktycznie. Trochę to były walenie na pałę, bo oni oddali 23 strzały, a bodajże 8 było celnych. No, trochę kiepsko.
Ja na miejscu Eddiego Howe'a kazałbym Gordonowi dryblować, na upartego dryblować na Trenta, spróbować wykluczyć, na Trenta, jak to brzmi, na Trenta Aleksandra Arnolda. Drybluj na niego, spróbuj go wykluczyć. Chłop ma żółtą kartkę od początku meczu, wiemy, że on nie jest najlepszy w defensywie, on zdecydowanie lepiej gra do przodu niż do tyłu, chociaż w tym meczu później, gdy został lekko cofnięty, grał już naprawdę odpowiedzialnie i dobrze. Gordon już tak sobie z nim nie radził jak na samym początku. I ja bym powiedział, drybluj na niego, rób wszystko, żeby on dostał kolejną żółtą kartkę. Wtedy praktycznie byłoby pozamiatane. Tak się nie stało? Stało się natomiast co innego. Darwin Núñez. No gość wszedł, zamknął spotkanie. Praktycznie kilka kontaktów z piłką, dwa strzały, dwie bramki, Newcastle na kolanach. Oni robili wszystko, żeby ten mecz wygrać, no ale nie zrobili jednego. Nie skontrolowali Liverpoolu, nie dobili ich, no i teraz płacą za to rachunek. Widziałem porównania. Darwin Núñez niczym Nazario na mundialu w 2002 roku. Można się z tym zgodzić. Dwie niemal identyczne bramki, podobnie jak Brazylijczyk w finale przeciwko Niemcom. Świetne wejście, mecz po prostu zabity. Newcastle próbowało, nic z tego nie wyszło. Fajnie się to spotkanie oglądało. Nie będę się tutaj zagłębiał w szczegóły. Naprawdę warto oglądać takie mecze, warto oglądać Premier League. Tak jak mówię, jest to zdecydowanie najciekawsza liga do oglądania, nawet dla postronnego kibica. Dzieje się w tych meczach. Taki mecz? Super reklama dla całej ligi. Wiadomo, ja jako fan Manchester United trochę żałuję, że Liverpoolowi udało się podnieść. Natomiast cóż, Newcastle mogło to wygrać. Ja powiem więcej, oni powinni to wygrać. Ja przed sezonem typowałem ich jako realnych kandydatów do walki o tytuł. Myślałem, że w poprzednim sezonie zrobili naprawdę dobry wynik. Wzmocnili się bardzo fajnie. Taki choćby Sandro Tonali. Ja szczerze zazdroszczę tego transferu. W ogóle zazdroszczę pomysłu na drużynę, jaki ma Eddie Howe, jaki mają właściciele Newcastle w stosunku do tego, co proponuje nam Manchester United, ale o tym w innym odcinku. Natomiast patrząc, jak Newcastle się prezentuje, ja nie wiem, co to będzie. Nie wiem, jak to będzie wyglądało. Póki co nie zachwycają. Grają fajną piłkę, ale to już jest kolejne potknięcie. Podejrzewam, że trochę na wyrost było to typowanie ich do walki o tytuł, ale myślę, że jeszcze nie powiedzieli ostatniego słowa w walce o top 4, co jest w sumie najważniejsze. Dobra, to by było na tyle. Do usłyszenia i zobaczenia wkrótce. Cześć!